To jest, nigdy nie grałem. Słyszałem o legendy o tej grze. Ponadczasowa, uniwersalna, nietuzinkowa, wręcz niebanalna. Zobaczymy, czy tak będzie, czy przypadnie do mojego gustu i do twojego, choć nie jeden się wychylał, że jest to gra tej dekady. Zagrajmy. Się wychylał, że jest to gra. Dźwięk działa, super. Zagrajmy.
Phantom Assassin. They see me not.
Okej.
Prepare for battle.
A, dobra. Okej, okej. Sam nie wiem, o co tu chodzi, bo pierwszy raz dosłownie gram. To chyba kupiłem. Okej, dobra, lecimy! A co jeszcze niby? A oni dlaczego tutaj stoją?
Sneaky.
Nie, idziemy. Ty no, gra...
I'm but a shadow.
Grafika taka nawet, nawet. Nie jest, nie ma, umiejętność nie jest wy, wy, wyuczona, aha. Okej.
Thirty seconds.
Slip through their guard.
Ty, da się przewracać kamerą na... E, wiesz, naokoło?
Oh, yes.
Czy tutaj nie ma takiej opcji?
Yes.
Umiejętność, o kurde, ale to jest naprawdę rozbudowane to wszystko jest. To nie jest takie proste.
In I go.
Gdzie ja jestem?
The battle begins.
Ale zadymka będzie delikatna. Pozwolisz, że będę się w to bawił?
My list has five names on it. Ha!
Gdzie oni są? Jest!
Here I am.
Waiting for me! Motherfuckers.
Taken by surprise.
Dobra, robimy ich. A, bo ja jestem asasinem, no to dlatego on chyba z ręki wali.
Moving quickly.
No nawet mi nie dali, no.
All you got.
A życie jak się odbudowuje? Jesteś puszka? Czy masz to wszystko w kieliszku?
Where falls my shadow, fells my blade.
Dzisiaj mają rodzinki, także pozwolicie, że się będę bawił i delektował tak jak zechcę.
Wisp.
In silence.
Aha! Ojej, to ja wziąłem jakiegoś leszcza barowego.
Quick strike. I'm an immaterial
O kurde, nie, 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 no to na dystans słaby jestem.
Surreptitiously.
A to co to jest?
Very well.
Ty, kumasz puentę? No taka, tak, taka wiesz, giereczka.
Where least expected.
Nawet, nawet. Tylko to trzeba troszeczkę w nią pograć, żeby wiedzieć, o co chodzi.
Yes.
O kurde, o kurde, uciekaj stamtąd, ty gościu.
Don't blink.
<laughs> Ale mnie zniszczył.
Like a wisp.
Legolas jeden, no. Gdzie jest życie?
You see
A, odbudowuję.
I'll slip through their guard.
Wow, dobre. No widzisz, jeszcze nie wiem, o co chodzi.
Sneaky.
My chyba gramy... O kurde. Już jak on mnie capnie, to po mnie.
Middle is missing. Yes.
Nie, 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 nie. Ej, podoba mi się. Jakbyśmy grali we dwóch, w trzech, to jak najbardziej. Co ty na to?
Surreptitiously.
Puszka by mi powiedział, o co chodzi. Tylko to jest fajans, to jest zwykły fajans, który wiesz.
They see me not. Look sharp.
O kurcze. Ale zaczepiłem ich.
Yes.
Nie, no wziąłem naprawdę słabego gościa. To jeszcze chyba dziewczyna jest.
Moving quickly.
Bo głos ma. Myślałem, że to lektor ogólny, ale to jednak babeczka.
In I go.
Co to jest za miejsce?
Creeping in.
A tu? Nie, no fajnie to wygląda.
Your bottom tower is under attack.
Drużynowo byśmy sobie grali.
Attack.
Naprawdę super. Ojoj.
I'll not hesitate.
Przecież to ja nie mam szans.
Missing top. Where falls my shadow, fells my blade.
Dobra, jednego gościa chociaż rozwaliłem. A co to mi da? Nic. Życie się bardzo długo odbudowuje.
I'm but a shadow.
Taka moja uwaga. E, nie, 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 nie. Ci to są pewnie tacy randomowi, a przeci- randomowi przeciwnicy, którzy coś tam sobie wy wykon...
Don't blink or you'll miss me.
Jakieś bonusiki są w trakcie, tak?
In the blink of an eye.
Nektar bogów. Pozwolisz? Jest jakieś miejsce?
Przechodzą na Witch Doctor.
Oh, yes.
Wracam na górę, zaatakuj Witch Doctor. Gdzie jest Witch Doctor, ty? Gościu, ja dopiero to dzisiaj pierwszy raz gram w życiu.
Slyly.
Nie wiem, o co chodzi za bardzo. Ma, widzę, że jesteśmy dalej całą ekipką. Tu są chyba po lewej nasi, a tam... Czy dwóch? Ty ktoś tam padł jak kawka.
Very well.
Sorry.
Your middle tower is under attack.
Mm-hmm.
Fajna. Yy, na razie jest ok. Wrażenia są pozytywne. Nie powiem.
Creeping in.
Tylko dobrze by było wiedzieć, co się robi, bo na razie nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Oh, yes.
<coughs> Dobra, życie mam.
Slyly.
Co to? Pod poziom umiejętność, brak celu.
Missing top.
Orb.
In the blink of an eye.
Może się da rzucać, strzelać coś. O! Czyli przytrzymuję cel.
Yes.
Aha! No widzisz, bajla. Główka pracuje.
Don't blink or you'll miss me.
Mhm. No jest przyjemnie, naprawdę. Na, za, zapadła noc. Zasięg wzroku bohaterów jest krótszy w nocy.
Like a wisp.
Fajnie, fajnie, że jest spolszczona trochę.
Moving quickly.
Wow! O ty!
Yes.
Co to za sakersik? Ha! To to wiedział, że, mnie, że tu wieże są. Wykup.
It's all coming back into focus.
Aha, czyli mogę, mam jeszcze szansę jakąś. Ile mam kasy? Gdzie jest w ogóle kasa? osiemset dwadzieścia. Aha. Rośnie? No dobra, spadamy stąd.
Very well.
To i tak jest teścik, wiesz, taka próbka. Zobaczyć, o co chodzi.
They see me not.
Jak się spodoba ci puszka, jak ja gram, a w zasadzie jak mi się spodoba to, to możemy, możemy wejść w tą grę razem.
In I go. Surreptitiously.
Albo jeżeli ktokolwiek ma jakąś ochotę sobie w to pograć, to z miłą chęcią.
I'm but a shadow.
Bo mi się na razie podoba. Nie chcę się zniechęcić, tylko nie wiem, o co chodzi do końca. No się pewnie ich wszystkich pokonać.
Slip through their guard.
Tylko jakiegoś dziada wziąłem, który z ręki strzela. Chyba tu dobrze mieć strzelających tak o. O!
I'm easy to overlook.
Uwaga!
Without remorse.
No i zobacz.
I'm under attack.
O, i przyjdzie taki kurde pa, ja już nie mam życia. No to jest bez sensu.
I don't believe this.
Dlatego wiesz.
My goddess wished you dead.
Dlatego wiesz. Trzeba, trzeba to przemyśleć.
Brak wykupienia. Why? siedem minut mam czekać. No dobra, słuchaj, rozumiem, przełącz. Kończymy grę. No fajna jest. Yy...
Your bottom tower is under attack.
Taka bezmyślna trochę, intuicyjna.
Next time, I'll assess before I
O!
Your bottom tower is under
assassinate.
Myślałem, że skończę grę, no to jeszcze mogę chwilę pograć.
attack.
Tylko to jest bez sensu tą postacią grać, bo ona nic sobie nie ma.
Where falls my shadow, fells my blade.
Mm.
Your top tower is under attack.
Slyly.
Dobra, ostatnia ta.
Missing middle.
Creeping in.
Ostatni raz. Jak będzie dobrze, to będzie, jak nie, to spadamy.
Your bottom tower is under attack.
Moving quickly. My edges are running. I'll slip through their guard.
Missing top.
No przecież ten gość jest naprawdę killer. Że nie mamy szans.
Surreptitiously.
O, strzelam!
It's immaterial. It is not time yet. Have some blade. Without remorse.
Missing top.
Your middle tower is under attack.
Ja pierdzielę. Ole zadyma.
I will not hesitate.
No dobra, wezmę go
When they least expect it.
od tyłu, rozwalę.
Your middle tower is under attack.
Uciekaj!
Radiant structures are fortified.
No się przyczepił. Loczko!
Tower is under attack.
Dobra. Zajmą się nim.
Can't feel a thing.
Your bottom tower is under attack.
Co za głąb kapuściany.
I'll take that.
Missing middle.
Attack.
Ty, oni mi middle tower rozwalają.
Collecting my fee. Look sharp.
Co za soaking kot.
I feel blurry. Don't blink or you'll miss me.
Dobra, lej tego gościa.
I'm under attack. Quick strike.
Jak ją, yy, tą wieżę wzmocnić?
Missing bottom.
Co za TikTok?
I'm but a shadow.
Missing bottom.
Taken by surprise.
Wypadł stąd leszcze. Sponiewieram was jak...
Have some blade.
Kury tu są?
Ja...
My edges are running.
Okej. Który tam tak drze mordę?
Your middle tower has fallen.
Like a wisp.
O nie, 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 ja tam nie podchodzę.
Very well.
Dobra, troszkę życie mi się buduje, widzę to na zielonym pasku.
In I go.
Dobra, to to mam ogarnięte. Tu to jest do wyrąbania drzewa, ale po co? Tego też nie wiem.
Yes.
Komu byś pom- komu, komuś bym pomógł.
In the blink of an eye.
No nie ma tu innych dróg. Hmm.
Your middle tower is under attack.
Gdzie, gdzie?
Yes. Your top tower is under attack.
Gdzie ja jestem?
Here I am.
O ja! Nie, nie, to bez sensu.
Here we go.
Your middle tower is under attack.
Uuuu!
That's something.
<laughs> Co za świr, widziałeś?
There's more of me, but less to see.
Skubany dobry jest.
My shadow fells my blade.
Dobra, bierzemy Jurgena. Klopa.
Here I am.
Lej, dobra, pozamiatany szmaciarz.
It's immaterial.
Every coin helps.
Babcia! Nie płacz, że się śmieję.
Where least expected.
Śmiech to zdrowie. Będzie mi tu babcia gadać, że... Że się, że się śmieję, wszyscy cię słyszą na wsi, kurwa.
Yes.
Co za frajer tam.
I blow you a kiss.
No nic, Puszka, powiem ci szczerze, że ta gra...
Say closely.
No grałem w lepsze, ale jak na tak, tego typu grę, to mógłbym z tobą zagrać, tylko jakimś lepszym zawodnikiem.
Very well.
I po pierwsze, nie wiem jak się lecz, leczy, no to chyba leczy się
Moving quickly.
Dire's structures are fortified.
po prostu czas.
Like a
I broń, broń.
slip through their guard.
Dobra, rozwaliliśmy im bramę, super, w końcu.
The enemy's bottom tower has fallen.
Czyli mamy tutaj przejście. Lejemy to.
I will not hesitate.
No ale podejdź tam, no co za frajer.
Without remorse, I'm under attack.
Taken by surprise.
O kurde, jakiś frajer się tu teleportuje. Wow, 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 wow. Dziękuję pięknie za, za spektakl. Jest, jest moc, jest moc. Widzimy się w następnym odcinku w jakiejś dobrej grze. Kto będzie chciał, możemy się spotkać na planszy. Na